Jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy funkcjonują tak jak wszyscy, chodzą do pracy, mają różne zajęcia. E, Jesteśmy spontaniczni. E, Mamy ten przywilej, że e, pracujemy w taki sposób, że możemy sami ten czas jakoś sobie dzielić między przyjemności, podróże, a pracę.
Dzień dobry moi drodzy Państwo, witam Was na pokazie M M C. No i właśnie to zacięcie modowe i zainteresowanie modą widać na pierwszy rzut oka.
Dzień dobry. Ja bardzo lubię ten świat. E, Miałam przyjemność pracować kiedyś e, przez kilka, e, kilka lat w tym świecie i e, jest to tak cudowne środowisko. Zresztą muszę powiedzieć, że wspaniali ludzie, cudowni. No i to, co tworzą, jest piękne.
Pan, pan również się interesuje tym tematem, czy przez małżonkę?
Ja powiem tak, małżonka już jest szczęśliwą posiadaczką katany z M M C i wielu różnych ciuchów. Ja tak podglądam Rafała i już nieraz mu mówiłem, że ten garnitur taki wiązany z boku mam upatrzony i dzisiaj przyszedłem zobaczyć może jakąś nowinkę dla mężczyzn.
Ja też e, chciałabym przejść od tej mody do tworzenia tak udanej relacji, bo Państwo są aktywni w mediach społecznościowych, co już też mówiliście nieraz, że lubicie pokazywać, e, odwdzięczacie się tym pokazywaniem życia prywatnego swoim fanom, którzy to bardzo doceniają. Jak się tworzy taki udany związek, relacje?
My lubimy siebie, lubimy spędzać ze sobą czas e, i to jest chyba podstawa. Nie rywalizujemy, e, nie jesteśmy chyba, nie zabiegamy o to, kto jest ważniejszy w związku, po prostu każdy może być sobą. E, I to chyba jest to, co nam pomaga.
Po pierwsze musi być miłość, a jak jest miłość i są wspólne zainteresowania, to to się samo dzieje. To się zaczęło od tego, jak Kasia napisa-, napisała książkę. Od tego czasu wiele kobiet do Kasi pisze o porady, o jakiejś, nie wiem, po pięćdziesiątce zmianie drogi zawodowej i Kasia pomaga tym osobom, ale też wiele pytań jest o e, ubiór, o to, skąd ma te piękne kreacje, te stylizacje. A Kasia ma taki dar, że potrafi e, dołożyć jedno do drugiego i to wzbudza zainteresowanie. My staramy się delikatnie u-, uchylać rąbka tajemnicy, to z naszych wyjazdów, to właśnie z jakichś wyjść, ale proszę mi wierzyć, że nie robimy tego w taki sposób e, jakiś nadmiarowy, tylko naprawdę to jest znikoma ilość tych zdjęć, które gdzieś tam są pamiątką z, z różnych sytuacji życiowych, ale mimo wszystko jest to zainteresowanie. My jesteśmy bardzo wdzięczni osobom, które nas obserwują, a przy okazji no, pokazujemy to, że się kochamy i że lubimy ze sobą spędzać czas.
Same miłe rzeczy, ale ja trochę muszę podrążyć. To jaki jest ten przepis właśnie na ten sukces? Randki, nie wiem, wychodzicie Państwo właśnie, organizujecie sobie ten wspólny czas. Jak to wygląda w Waszym przypadku? Bo mi się wydaje, że w tym świecie show biznesu ludzie trochę zapominają właśnie o takich drobnych uprzejmościach w związku.
No my przede wszystkim e, e, jesteśmy gośćmi w świecie show biznesu, e, bo nasze życia zawodowe są gdzie indziej. E, jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy funkcjonują tak jak wszyscy, chodzą do pracy, mają różne zajęcia. E, jesteśmy spontaniczni. E, mamy ten przywilej, że e, pracujemy w taki sposób, że możemy sami ten czas jakoś sobie dzielić między przyjemności, podróże, a pracę. E, no po prostu cieszymy się ze wszystkiego. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo takimi e, spokojnymi wbrew pozorom ludźmi.
Najważniejsze jest to, że ta miłość, która nam się przytrafiła, to jest taka, taki trzeci etap, można powiedzieć, taka niespodziewana, nieplanowana. Ona przyszła do nas, myśmy stwierdzili po siedmiu latach, że e, chcemy wziąć ślub, że sobie chcemy tą przysięgę złożyć i to była najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć, pra- prawda? I piętnastego czerwca świętujemy rocznicę naszego, drugą, naszego ślubu.
Ja życzę wszystkiego dobrego i jeszcze kolejnych piętnastu lat razem w takim razie.
Pięknie dziękujemy, pozdrawiamy widzów i czytelników Super Expressu i bardzo dziękujemy, że Państwo pytają nas o to, bo to jest takie normalne, że, że jak jest miłość, to się ludzie kochają i to, to szczęście jest widoczne.